Cześć, z tej strony Szymon i dzisiaj pokażę Ci, jak przejść weryfikację w Rentalify. W każdym miejscu w platformie tak naprawdę podkreślamy to, jak jesteś zweryfikowany. To jest bardzo, bardzo ważne, ponieważ wychodzimy z założenia, że nie mamy nic do ukrycia, dlatego warto zadbać o jak najwyższy poziom tej weryfikacji. Aktualnie wyróżniamy trzy stopnie weryfikacji. Pierwszy to osoba niezweryfikowana, która nie podała żadnych tak naprawdę danych. Jak najbardziej możesz korzystać z platformy, jednak prawdopodobnie nikt nie wynajmie Ci sprzętu, ani prawdopodobnie nikt od Ciebie. Kolejny stopień to Basic. Wystarczy podać tutaj swoje imię, nazwisko lub nazwę firmy, dodać zdjęcie z widoczną twarzą lub z logiem firmy i zweryfikować się za pomocą maila, czyli po prostu go potwierdzić. No i dzięki temu już jesteśmy na wyższym stopniu niż osoba niezweryfikowana. Ostatni poziom to poziom Pro. No i tutaj już trzeba troszeczkę się wysilić, natomiast no, będzie to dosyć proste, ponieważ wystarczy wygenerować oświadczenie w PDF-ie, wrzucić to oświadczenie na rządową stronę, podpisać za pomocą bankowości i po prostu ten plik zwrócony wrzucić do nas z powrotem. No i właśnie, jak to wszystko ogarnąć? Chodźcie, pokażę Wam. Jak zalogujemy się już na platformę, wchodzimy sobie do naszego profilu, a tam do zakładki weryfikacja. No i jak widzicie, tutaj jest cała karta weryfikacji. Aktualnie jestem niezweryfikowany, więc robimy tak, żeby faktycznie się zweryfikować. Aby uzupełnić imię i nazwisko, wchodzimy sobie w zakładkę Twoje dane, a następnie tutaj mamy w pierwszym polu do wyboru imię i nazwisko. Aby zweryfikować adres mail, nic prostszego. Klikamy tutaj, aby wysłać e-mail weryfikacyjny. Dzięki temu na Waszą skrzynkę, którą zalogowaliście się do Rentalify, przyślemy Wam maila, a tam wystarczy już tylko kliknąć, przekieruję Was z powrotem do platformy i macie już tutaj odhaczone. No i dodawanie zdjęcia profilowego. Znowu wracamy sobie do zakładki Twoje dane. Mamy tutaj zdjęcie. Zdjęcie będzie prawdopodobnie zawsze pobrane z Waszego Gmaila, ale i tak od każdego użytkownika wymagamy, aby dodać to zdjęcie jeszcze raz. Dlatego klikamy sobie na zdjęcie, które macie podpięte w profilu, a następnie wrzucacie swoje zdjęcie ze swoją twarzą albo z logo. Weryfikacja poziomu Pro jest bardzo, bardzo prosta. Znowu wchodzimy sobie w zakładkę weryfikacja, zjeżdżamy sobie na dół. Mamy tutaj możliwość pobrania oświadczenia. Warto przeczytać to oświadczenie, zajmie Wam to może minutkę. Jest ono bardzo, bardzo proste i generujemy je dla każdego konta osobno. Ono przede wszystkim ma potwierdzić to, że Wasze dane są prawdziwe. Więc jeżeli nie macie nic do ukrycia, to to oświadczenie to pikuś. Wchodzimy sobie na stronę rządową, następnie tutaj wybieramy dokument z dysku i przechodzimy przez cały proces podpisywania. W zależności od Waszego banku będziecie musieli parę razy się przelogować, potwierdzić Waszą aplikacją bankową lub kodem SMS, tak by finalnie podpisać ten dokument PDF, który pobierzecie na swój dysk. Następnie wracamy znowu na naszą platformę i po prostu w ten uploader wrzucacie ten dokładnie podpisany PDF. No i teraz dzieje się magia, ponieważ my mamy 48 godzin na zweryfikowanie waszego profilu. Co się dzieje za zamkniętymi drzwiami? Przede wszystkim upewniamy się, że dane, które podaliście w waszym profilu i te dane, które podajecie w oświadczeniu i podpisujecie je za pomocą bankowych i rządowych rozwiązań, są ze sobą spójne. Jeżeli wszystko przebiegło poprawnie, to tutaj w tym okienku pojawi się po 48 godzinach, prawdopodobnie trochę wcześniej, Informacja o tym, że przeszliście weryfikację poprawnie. Wasz status zmienia się już na Pro. Statusy waszej weryfikacji profilu znajdują się w kilku miejscach na platformie. Między innymi obok sprzętu, który jest wyświetlany na całym Rentalify. Na przykład jeżeli ktoś wyszukuje w waszym mieście, to będzie widział, czy ten sprzęt jest od osoby zweryfikowanej lub niezweryfikowanej i na jakim stopniu. Gdy wejdzie na wasz sprzęt, również tam zobaczy status waszej weryfikacji. Weryfikacja to nieodłączny element maili i notyfikacji, które wysyłamy między innymi do ciebie albo do najemcy, jeżeli wchodzicie w jakieś akcje na platformie. Więc jak widzicie, to jest naprawdę bardzo ważne. Zachęcam do weryfikowania się na jak najwyższe levele, po to, żeby łatwiej wynajmować lub najmować od innych.